Witajcie, mordeczki.
Cześć! Dzisiaj zapraszamy Was na nasze podsumowanie roku, jeżeli chodzi o polskie kino. I to jest pierwsza część, czyli nasza topka. Top 5 najlepszych polskich filmów 2016 roku.
W następnym odcinku pomówimy o 5 najgorszych polskich filmach, a potem przejdziemy do rankingu międzynarodowego, czyli najlepsze 10 filmów danego roku oraz najgorsze 10 filmów. Tam będzie dużo trudniej. Postanowiliśmy rozdzielić ranking na polski i międzynarodowy z tego względu, żeby polskie paździerze nie zdominowały rankingu <laughs> międzynarodowego, to jest jeden z powodów.
Ale
A drugim jest to, że polskie kino jest naprawdę, naprawdę niesamowite.
naprawdę.
W tym roku pokazało klasę. Zaczynamy nabierać wiatru w żagle, zaczynają powstawać produkcje nie tylko uznanych reżyserów, ale także młodych artystów, debiutujących reżyserów, którzy chcą zrobić coś inaczej, coś świeżego, coś nowego.
I ten rok z pewnością w bardzo dużej mierze należał do debiutantów.
Tak. Dobra, lecimy od miejsca piątego i na miejscu piątym jest Wojciech Smarzowski z filmem Wołyń. Dlaczego się znalazł w naszym rankingu?
Ze względu na bezkompromisowość w opowiadaniu o takim fragmencie naszej historii, który jest dosyć kontrowersyjny, dosyć niekonwencjonalny w polskim kinie montaż, za aktorstwo. Ponieważ na przykład choćby Jakubik w tym filmie jest niesamowity.
Kapitalny. Przeskakujemy z wątku na wątek, wiele faktów zostaje gdzieś tam rzuconych i musimy sobie to w głowie jako widzowie poskładać, żeby miało ręce i nogi. Dlatego
Odwołujemy Was do naszej recenzji, którą gdzieś tutaj możecie na pewno znaleźć w linkach na dole.
bardzo emocjonalnej.
Przejdźmy teraz do miejsca czwartego, czyli bardzo ciekawego filmu pod tytułem Jestem mordercą.
I tutaj mamy do czynienia z kinem gatunkowym w najlepszym wydaniu.
Po pierwsze, świetnie wykorzystuje gatunek, co w Polsce nie zdarza się często.
Tak, absolutnie.
Po drugie, mamy tutaj świetny duet aktorski znowu. Mamy bardzo dobry scenariusz oparty na prawdziwej historii.
Bardzo cenię ten zabieg, że cały film nie opiera się tylko i wyłącznie na tym, żeby znaleźć mordercę czy tożsamość mordercy, a faktycznie zderzamy dwa charaktery, które w jakimś sensie się dopełniają.
Poza tym mamy doskonałą też scenografię, świetne oświetlenie.
I świetnie oddane realia epoki, które są też wzięte w taki swego rodzaju nawias, wszystko jest tak z przymrużeniem oka, zasłużone czwarte miejsce.
I kibicujemy, odwołujemy Was oczywiście do naszej recenzji, która jest na kanale, możecie ją zobaczyć, jeżeli chcecie wiedzieć więcej o tym filmie. A warto.
Warto. A teraz przechodzimy do miejsca trzeciego i tutaj pewnie...
Czyli już podium.
Tak, podium. Tutaj pewnie dla wielu zaskoczenie, ponieważ dla mnie też to było zaskoczenie. Mianowicie film Moje córki krowy.
Ten film wszedł do polskich kin na początku tego roku i być może niektórzy
Pominęli go.
pominęli go, zapomnieli już o nim.
Po pierwsze koszmarny plakat. Po drugie trailer, który sugerował jakąś taką polską komedyjkę o rodzinie i tak dalej. I okazuje się, że niekoniecznie, że można o takich prostych rzeczach, chorobie czy relacjach rodzinnych opowiadać w dużo bardziej wyszukany sposób, bezpretensjonalny.
Właśnie to jest siła tego filmu, że mamy tutaj do czynienia z prostą historią, z którą każdy z nas właściwie po iluś tam przeżyciach może się utożsamić. Mamy bohaterów, z którymi absolutnie możemy się utożsamić, których możemy odwołać do naszych bliskich. Mamy znowu świetne aktorstwo, zupełnie niewymuszone. Akurat tutaj Kulesza i Dziędziel to jest taki poziom, że Muskała, tak, też jest świetna, ale Kulesza i Dziędziel robią tutaj taką robotę, że w pewnym momencie przeskakują te granice między graniem czegoś a byciem.
No ale druga z sióstr też jest świetna. Tak. No i jeszcze musimy tutaj oczywiście zwrócić uwagę na kapitalnego Dorocińskiego w roli męża Muskały.
Tak, mamy tutaj świetnie wyważony humor z bardzo dramatycznymi scenami.
To wszystko zniknie i tak, nawet nie przejmie się świat, gdy się go nazwie dobrym albo złym.
Dlaczego pani się śmieje? Pani ma depresję.
To jest ogromny sukces tego filmu i można z niego wiele wynieść właśnie w zderzeniu z własnymi doświadczeniami. Dla mnie zasłużone miejsce na podium. A teraz miejsce drugie i tutaj ogromne zaskoczenie pewnie wielu z was, mianowicie jest to dokument.
Tak, to znaczy dokument.
Półdokument. Film Pawła Łozińskiego pod tytułem Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham.
My mieliśmy okazję ten film zobaczyć na krakowskim festiwalu filmowym dużo, dużo, dużo przed premierą.
Tak, zachwyciliśmy się od razu.
Nikt nie mógł nas zrozumieć, o co nam chodzi, jak dokument mógł nas tak bardzo zachwycić, co się dzieje, ratunku.
Jaki twist fabularny.
Tak.
Jaki Kevin Spacey w filmie, w finale. Paweł Łoziński jakby łamie pewne tabu, ponieważ wchodzi z kamerą do gabinetu psychoanalityka i przysłuchuje się rozmowie matki i córki oraz właśnie tego lekarza. Ale to robi robotę, powiem wam. Mamy doskonałego psychoanalityka, który zadaje właściwe pytania.
Nie mamy tutaj jakiegoś, nie wiem, szalonej zabawy z formą, ponieważ to jest niepotrzebne.
Tu są trzy ujęcia.
Tutaj wszystko się rozgrywa w tym, co te kobiety opowiadają, w tym, jakie pytania zadaje psycholog.
Jakie rzeczy zaczynają wyciągać z dzieciństwa, sprzed lat, które gdzieś tam kształtowały się przez lata i właśnie w tym momencie wybuchają, ponieważ jest do tego odpowiednia chwila. Jest to eksperyment, ale moim zdaniem absolutnie udany, więc jeżeli gdzieś dorwiecie ten film na jakimś festiwalu czy w jakimś kinie studyjnym, które będzie powtarzać filmy za 6 zł, to zdecydowanie warto się wybrać, bo to jest tam raptem 70 parę minut, a potrafi zagrać na odpowiednich strunach i są emocje.
Może Ars powinien zobaczyć <laughs> nasz ranking i zrobić taki tydzień za siódemkę z samymi polskimi filmami z naszego rankingu.
Tak. Tydzień filmów sfilmowanych.
E?
Teraz zerknijcie sobie na filmy, które nie weszły do naszego top 5, ale na pewno, na pewno, na pewno są warte obejrzenia.
Były bardzo blisko. To jest takie...
Całe życie możesz być chłopaczkiem w szortach i to ma swoje dobre strony. Ale koniec końców zawsze dostaniesz po dupie od takiego gościa jak ja, rozumiesz?
Co pani dolega?
Nie mogę spać.
Przez to jeszcze ktoś nas zobaczy. Uważaj.
To kiedy idziesz na operację?
Okej.
Uszy cycki odpadną same, bez bólu i krwi.
A tak przy okazji, jakby mi się coś stało, to walisz od razu do tej skrytki. Jest tu parę ciekawych rzeczy. Jakby ci się coś stało? No wiesz, wypadki chodzą po ludziach.
Teraz przechodzimy do miejsca pierwszego naszego rankingu, czyli prawdopodobnie bez zaskoczeń kolejny debiut fabularny Jana P. Matuszyńskiego.
Ostatnia rodzina, jeden z najbardziej oczekiwanych przez nas filmów jeszcze przed premierą. Kiedy wybraliśmy się do kina, okazało się, że złapał za serducho, chwycił niejednokrotnie, ujął aktorstwem.
I trzymał, trzymał, trzymał.
Wiele osób ma zarzuty wobec tego filmu, że on traktuje rodzinę Beksińskich bardzo przedmiotowo jako nazwisko, a opowiada o rodzinie uniwersalnej.
A właśnie powinniśmy wziąć w nawias to, że to jest opowieść o Beksińskich. To jest pewna interpretacja tej historii, a nie film biograficzny. I dlatego nie rozumiem tych zarzutów.
I przepiękne jest to, że nie trzeba było mówić łopatologicznie, nie trzeba było opowiadać o malarstwie Beksińskiego czy o wielkiej karierze muzycznej młodego Beksińskiego, tylko to są rzeczy, które zostały gdzieś tam rzucone w kierunku widza, a tak naprawdę opowiadamy o relacji w rodzinie i to nie tylko relacji Beksińskich męskich, ale także żony Zdzisława Beksińskiego, która jest fantastyczna w tej roli.
Konieczna jest absolutnie doskonała tutaj. Nie dziwią mnie wszystkie nagrody, które dostała za tę rolę.
Ochy i achy.
Tak samo Seweryn zresztą.
Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send.
Jeżeli chodzi o Ogrodnika, jest tutaj wielki dylemat, czy nie przeszarżował, czy to nie było zbyt komiksowe, jak dla mnie. Sprawdzało się w tej historii, różnicowało te dwie postaci tak bardzo.
Jeżeli mamy do czynienia z tak interpretowaną historią, wymaga sama fabuła tego, żeby postaci były równie wyraziste,
Zaskakuje też na pewno to, że udało się oddać realia epoki w tak doskonały sposób i są tam bardzo subtelnie wplecione sceny z efektami komputerowymi, osiedla.
których nie można się wręcz dopatrzeć tak naprawdę.
I to jest właściwe wykorzystanie efektów specjalnych w kinie. Nie komputerowo wygenerowane golumy, Tylko tła i scenografia, która dopełnia tylko i wyłącznie wizji reżysera. Jak dla mnie chapeau bas.
Dla mnie również i tutaj, jeżeli pan Matuszyński być może ogląda ten odcinek, to zapraszamy na herbatę. Jeszcze warto o jednej rzeczy wspomnieć. Zrobiliśmy ankietę u nas na sfilmowanej grupie, do której Was zapraszamy.
Mianowicie? A, tak, no tak.
Ich zdaniem najlepszy polski film tego roku i bezapelacyjnie Ostatnia Rodzina zdeklasowała wszystkie inne filmy.
I tu obyło się bez zaskoczeń, absolutnie. Oczywiście nie był to tak głośny tytuł jak na przykład Wołyń czy Pitbull i inne tego typu historie, ale zaznaczył się na pewno w pamięci widzów i myślę, że przez długie lata będziemy wspominać rok 2016 jako właśnie rok Ostatniej Rodziny i tych fabularnych debiutów młodych reżyserów.
I dla mnie największym problemem związanym z filmem Ostatnia Rodzina jest to, że to nie był nasz kandydat do Oscara.
Jakie są wasze typy do najlepszych polskich filmów 2016 roku i napiszcie nam przede wszystkim, co uważacie na temat polskiego kina, na temat jego rozwoju i na temat drogi, do której zmierza, w którą zmierza, jaką zmierza.
Jaką zmierza?
Na temat tej drogi nam napiszcie.
Dobrze.
Tak.
Do zobaczenia w takim razie w naszym następnym odcinku, którym prawdopodobnie będą Paździerze, czyli najgorsze polskie filmy 2016 roku.
Już po świętach. I jest na co czekać, bo wiecie, paździerze. Marka sama w sobie. TM.
A jest z czego wybierać, niestety.
Tak.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego na te święta.
Ho, ho, ho. Merry Christmas.
Pa!
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.